Akurat drugi wychylił, wąski jakiś na szorcie.
Czterech zabiłeś już. Czterech zabiłeś.
Trzech. No razem z Wiciem.
Czterech zbicie.
No. Na luzie. Wiedziałem, że to się opyla.
Dobra, weźmy wbijmy B jak...
Ta, idź sam B.
No właśnie.
No, dobra robota, panowie.
No bo ja zaspałem. Biorę karabin maszynowy.
Dobra. Niech on strzeli, a ja wyjdę przez smoka z drugiej strony.
Daj mi wychylić ojcu.
A, za stupid bastard.
Stupid bastard.
Stupid bastard.
Nawet nie jest bastard, tylko bastard.
Nie ma.
Leży. Gdzie wyjście?
Leży jeden, na pewnie. Możesz wychodzić.
No, B A jest czyste.
Ba jest czyste.
O, jest czysto.
Nice.
B jest czyste.
Patrz mi ktoś tego.
Masz plecy.
Dziękuję za splash.
A co ja idę na bombę.
Dziwko to Trójmiasto.
No nie wiem, A W P kolejna na C T, C T, A W P, C T, A W P, C T, A W P.
Mm. Wiecie, pokaż się.